Stanisław, powiedz, czym jest dla ciebie latanie?
Życiem. Kochany, życiem. E, szerzej? E, życiem. Jeszcze szerzej? Dwa razy życiem.
Sądzę, że, że bez latania nie istniałbym.
Pasja to mało powiedziane.
Pasją. Rozrywką, <laughs> oderwaniem się od codzienności, od stresu.
Oj, to jest wolność, swoboda, relaks, pasja. Coś niesamowitego po prostu.
Pasja.
No, jest to część mojego życia. Taka forma spędzania czasu. Hobby generalnie, ale chyba coś więcej.
Powiem szczerze, i pracą, i miłością od najmłodszych lat życia.
Myślę, że całym życiem.
<laughs> Latanie jest dla mnie wszystkim. Zakochałem się już w lataniu praktycznie od piętnastego roku życia i kontynuuję to i myślę, że potrwa to dopóki tylko będę na tyle sprawny, żeby się zbić w powietrze.
Moment, gdy, gdy znaj...
Dochodzę do chmury, gdy jestem pod samą chmurą, jest takim zwieńczeniem jakiejś radości życia i marzeń.